Oj, maluśki, maluśki, maluśki.
Szanowni Państwo, już po raz kolejny mam zaszczyt za pośrednictwem Telewizji Lubaczów złożyć Państwu życzenia bożonarodzeniowe i noworoczne. Wigilia to czas szczególny, gdzie ludzie z najdalszych zakątków świata podążają do domów rodzinnych, wsi, by ten piękny czas spędzić w gronie tych, których nosimy w naszych sercach. Życzę Państwu bezpiecznej podróży, szczęśliwych powrotów do domu, by ten czas był czasem wyjątkowych, radosnych wzruszeń, spędzonych w spokoju, zadumie, przy suto zastawionym stole wśród tych, których kochamy najbardziej. W tym miejscu szczególne podziękowania i życzenia pragnę złożyć moim kolegom mundurowym, policjantom, strażakom, z którymi współpracujemy na co dzień. Dla nas, służb mundurowych, okres świąteczny to czas wzmożonej pracy, służby i zaangażowania w bezpieczeństwo mieszkańców i podróżnych. Życzę Wam, drodzy koledzy, również spokojnej służby i szczęśliwych powrotów do domu. A dla Was, drodzy Państwo, niech nowy rok przyniesie zmiany na lepsze, niech będzie to czas wolny od pandemii, niech to będą nasze plany, realizowane marzenia. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń i obyśmy się spotkali w nowym roku jeszcze raz.
W imieniu komendanta powiatowego Policji w Lubaczowie, młodszego inspektora Grzegorza Błaszczyka, składam wszystkim mieszkańcom powiatu lubaczowskiego najserdeczniejsze życzenia spokojnych, zdrowych, pogodnych, spędzonych w gronie rodzinnym świąt Bożego Narodzenia. Sprawmy, abyśmy wszyscy czuli się bezpiecznie, przemieszczając się po drogach naszego powiatu.
W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia, jak i Nowym Rokiem, pragnę Państwu złożyć zdrowych, pogodnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia, jak i wszelkiej pomyślności w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Życzę Państwu niegasnącego optymizmu, radości, wszystkiego dobrego, spełnienia wszystkich marzeń, jakie sobie Państwo planują. Również, y, świąt spędzonych w rodzinnym gronie, ciepłej, rodzinnej atmosfery, tego wszystkiego, a nawet tego, czego Państwo sobie jeszcze nie pomyśleli. Życzę wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wszystkiego dobrego.